Witam na kolejnym szkoleniu, którego tematem będzie technologia AERO, która zawarta jest między innymi w naszym kleju Ceresit C M siedemnaście Pro. Ja nazywam się Maciej Chrapusta i opowiem Wam dzisiaj o tej technologii i o parametrach kleju. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami szkoleniowymi, to subskrybujcie nasz kanał, klikając poniżej czerwoną ikonkę. Teraz kilka słów o innowacyjnej technologii AERO. AERO to super napowietrzenie kleju, włókna, czyli technologia fibre force, mikrożel i w tej zaprawie klejowej zawartość superabsorberów. Napowietrzenie zaprawy powoduje, że klej po wymieszaniu z wodą ma plastyczną konsystencję i bardzo łatwo się aplikuje. Doceni to każdy wykonawca, który pracuje cały dzień pacą. Technologia fibre force to włókna. Zobaczcie, ile włókien jest w naszym kleju C M siedemnaście Pro, a ile jest po zarobieniu z wodą. Włókna pełnią rolę mikrozbrojenia w zaprawie i zabezpieczają przed pękaniem kleju na podłożach krytycznych. Natomiast mikrożel odpowiada za równomierne wiązanie kleju w strukturze, co jest szczególnie ważne w przypadku aplikacji w wyższych temperaturach lub większej grubości. I jeszcze superabsorbery, które są tylko w C M siedemnaście Pro, a które redukują naprężenia w kleju, co jest szczególnie ważne w klejeniu dużych formatów. Dlatego w C M siedemnaście Pro nie ma limitów dla rozmiaru ani rodzaju płytek. To jeszcze nie koniec. W C M siedemnaście Pro jest technologia Low Dust, czyli o siedemdziesiąt pięć procent mniejsze pylenie niż w klejach bez Low Dust. A teraz, aby pokazać Wam, jak to działa, do pomocy poproszę kolegę. Jak działa technologia Low Dust, sami widzieliście. A teraz czas omówić parametry kleju. Klej C M siedemnaście Pro ma następujące parametry: C dwa, T, E, S jeden. C dwa podwyższona przyczepność, T brak spływu, możemy kleić płytki od góry do dołu, E wydłużony czas otwarty, co ma znaczenie przy klejeniu płytek latem, oraz S jeden wysoka odkształcalność, możliwość stosowania na podłoża krytyczne. I jeszcze grubość, bo o tym nic nie powiedziałem. Klej C M siedemnaście Pro możemy kleić do piętnastu milimetrów grubości w jednej czynności roboczej. W przypadku klejenia dużego formatu ważne jest uzyskanie jak największego wypełnienia klejem przestrzeni między podłożem a płytką. Można to osiągnąć, stosując metodę kombinowaną, czyli aplikacja kleju na podłoże i spód płytki lub użycie pacy półokrągłej. Ja użyję tej drugiej i C M siedemnaście Pro w konsystencji na posadzkę.
Jak widzieliście, użyłem niewiele wysiłku, a mam prawidłowo wypełnioną przestrzeń pod płytką. I o to chodziło. To właśnie dzięki technologii AERO uzyskujemy dobry rozpływ pod płytką i unikamy zapadania się jej w świeżym kleju. C M siedemnaście Pro może być również stosowany na nietypowe i trudne podłoża, takie jak na przykład istniejące płytki. Pamiętajcie jednak, aby oczyścić i odtłuścić powierzchnię oraz zagruntować odpowiednim gruntem. Ja użyłem do tego celu gruntu C T dziewiętnaście. To tyle, co Wam dzisiaj przygotowałem. Podsumowując, C M siedemnaście Pro to wysokoelastyczna zaprawa z technologią AERO, Low Dust, Fibre Force oraz super absorberami, która nadaje się do stosowania do piętnastu milimetrów grubości, do każdego rodzaju i formatu płytek bez limitów. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne szkolenia.